dwanaście procent powierzchni Litwy to obszary chronione. Tutaj jest pięć parków narodowych, trzydzieści regionalnych i dwieście innych o podobnym statusie. Jesteśmy w Dzukijskim Parku Narodowym. To największy z tych pięciu parków w tym kraju. Chroni przede wszystkim największe bagna na Litwie, a jego dziewięćdziesiąt procent powierzchni porastają lasy sosnowe. Na terenie Dzukijskiego Parku Narodowego jest wiele rezerwatów. Do wielu z nich też można wejść tylko z przewodnikiem. To ogromne obszary leśne, łąki, bagna, rzeki i źródła są ostoją dla wielu gatunków roślin, zwierząt i grzybów.
Naszą wycieczkę po Dzukijskim Parku Narodowym zaczynamy od ogrodów Boba, czyli od źródła najczystszego potoku w Litwie. W smaku taka neutralna, ale ma genialną temperaturę. Oceniam, że jakieś sześć siedem stopni, jak taka woda wyciągnięta z lodówki, a że dzisiaj prawie trzydzieści, to wchodzi idealnie. Dobra, nie?
Mhm. Myślałam, że będzie taka słonawa, ale nie.
Nie, taka właśnie nic nie czuć w niej, żadnych takich.
Nie, taka fajna woda.
Nic dziwnego, że ta pani z tą butelką tu przyszła.
Tak. Jeszcze ten, tylko żebyście się nie posrali od tej zdrowej wody. To źródło znajduje się na końcu wsi Morgiewicze i już ta sama wieś robi wrażenie. Naprawdę warto się tutaj zatrzymać i popatrzeć, jak ludzie żyją tak w zgodzie z tradycjami, że ta architektura taka jest zachowana, mimo tego, że widać, że domy są nowe, ale są zbudowane na stary styl.
We wsi Morgiewicze chcieliśmy zobaczyć teatr, który dziewięćdziesiąt trzy lata temu został wybudowany jako sprzeciw wobec okupacji. No, ale niestety nie możemy wam go pokazać, bo z tego co widzimy, to najprawdopodobniej uległ spaleniu. Teatr był duszą tej małej społeczności. Na szczęście nie spotkaliśmy już zgliszczy, tylko widać, że po prostu chwila, moment i będzie to odbudowane.
Może z tą odbudową to nie tak szybko, bo na tablicy jest ogłoszenie, że zbierają kasę na to. Ale już jakieś fundamenty są.
Niespełna dziesięć kilometrów od Druskiennik mieści się Park Grutas. Po odzyskaniu niepodległości przez Litwę z miast zaczęto masowo usuwać pomniki socjalistycznej przeszłości. Nie bardzo było wiadomo, co robić z tymi Leninami, Stalinami, radzieckimi wyzwolicielami miast. Ogłoszono konkurs na zagospodarowanie komunistycznych monumentów. Zwyciężyła koncepcja litewskiego milionera Viliumasa Malinauskasa, który na ten cel przeznaczył dwadzieścia hektarów ziemi i spore środki finansowe. Stworzył on coś na wzór sceny syberyjskiej, na której poustawiano wszystkie niechciane monumenty z całego kraju. Do dziś to miejsce wzbudza mieszane uczucia. Od samego początku, czyli od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, idea Parku Grutas miała swoich zwolenników i przeciwników. Z jednej strony pochwalano fakt zachowania pamiątek przeszłości dla przyszłych pokoleń, z drugiej obawiano się powstania tu miejsca kultu, gdzie będą się odradzać upiory komunizmu i będzie się czczono sowieckich idoli.
Trzeba wiedzieć, że na Litwie od komunistycznego reżimu ucierpiała jedna trzecia społeczeństwa. Około trzysta sześćdziesiąt tysięcy osób zabito, zesłano na Sybir albo do łagrów. A czterysta czterdzieści tysięcy osób zmuszono do opuszczenia kraju i szukania schronienia poza granicami. Park w niczym nie przypomina parku rozrywki. Cały ten teren przypomina raczej o bolesnej przeszłości, bólu, cierpieniu i stracie. Nie widać tu laurów wznoszonych na cześć sowieckich postaci. A co wy myślicie o takich miejscach? Czy powinny być zachowane, czy lepiej głęboko zakopać i zapomnieć o niechcianej historii? Wybieramy się do rezerwatu chroniącego największe torfowiska w Litwie.
Tam wcześniej wam wspominaliśmy, że w Dzukijskim Parku Narodowym są właśnie rezerwaty, do których można wejść tylko z przewodnikiem. No, udało nam się umówić, załapać na wycieczkę, więc jedziemy.
Mieliśmy duże szczęście, bo ze względu na brak znajomości litewskiego dostaliśmy przewodniczkę tylko dla siebie, która dokładnie opowiedziała nam o znaczeniu i funkcjonowaniu torfowisk. Niesamowite, jak natura sama sobie potrafi poradzić w trudnych warunkach. A najważniejsze, co wynieśliśmy z tej wycieczki, to jak ważna jest ochrona takich miejsc przed degradacją ze strony człowieka. Dzukijski Park Narodowy jest szczególnie bogaty w dziedzictwo etniczno-kulturowe, a wsie znajdujące się na jego terenie podnoszą walory krajobrazowe tego parku. Rozsiane wśród suchych lasów sosnowych zachowały unikalną drewnianą architekturę, a my wybraliśmy się do kilku z nich.
W Mustejce mieszka bardzo mało ludzi, około trzydziestu sześciu, tak podają przynajmniej dane z dwudziestego pierwszego roku. Tutaj jesteśmy na głównym skrzyżowaniu tej wsi, no i charakterystyczne trzy krzyże. Krzyże ogólnie można zobaczyć w-, przy wielu przydomowych ogródkach i przy drogach.
Z krzyżami wiąże się długa tradycja. No i właśnie rzeźbienie tych krzyży i obrzędy z tym związane są wpisane na niematerialną listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Te krzyże mają za zadanie chronić wioskę i jej mieszkańców. Możecie zauważyć, że mają fartuszki. No i te fartuszki, tak się zastanawialiśmy właśnie, co to za zwyczaj. I ponoć jest to bardzo stara tradycja, a wieszają je młode kobiety. To w intencji dobrego życia, dobrego zdrowia, zdrowych dzieci. Głównym zajęciem mieszkańców tych małych wioseczek było leśnictwo, myślistwo, zbieranie jagód, grzybów, no i pszczelarstwo, ale pszczela-, pszczelarstwo takie leśne, czyli bartnictwo. I tu w Mustejce jest skansen pszczelarstwa. Nikogo tu nie ma, ale idziemy sobie zobaczyć. Mam nadzieję, że nie napadnie nas rój pszczół. Tutaj za mną widać, jak kiedyś właśnie drążyli takie dziuple, czyli barcie. Tam pszczoły miały swoje gniazda. Ludzie później mm, przystawiali drabinki, wdrapywali się i zabierali pszczołom cały urobek.
Do. Won't you tell me so? Now is the only time we'll ever know.
Tutaj też są takie tablice z nazwami roślin, które są wysiewane. To są rośliny y, takie najbardziej miododajne, żeby pszczółki miały co jeść. No nie są to takie ule jak u mojego brata. Maciek, pozdrawiamy cię.
Zbłądzony polski samochód zrobił tutaj prawdziwą furorę. Pół wioski wyszło, chyba z dziesięć osób było.
<laughs> Biorąc pod uwagę, że tu trzydzieści mieszka, to prawie pół.
Internetu to tutaj się nie uświadczy. No i z tego, co się dowiedzieliśmy, to jakieś dwa kilometry do granicy białoruskiej. No i w sumie też może być, że taka Białoruś to byłby ciekawy kierunek, tylko wiadomo, jak to tam wygląda, bo to media jedno, rzeczywistość całkiem co innego. Także taki standard, nie?
Trzeba się samemu przekonać.
Kolejna miejscowość na naszym szlaku, tym razem są to Zerviny. Uczucie tutaj jest jak w skansenie, domy z dziewiętnastego, początku dwudziestego wieku, a mieszkają tutaj normalnie ludzie.
Jezusek nie ma rączki.
Ну, я немножко по-русски, немножко по... Но, понимаете,
Tak, tak.
Tak.
но всем выгодно, всем деньги.
Tak, wszędzie pieniądze.
Tak.
Нет.
No.
В, в, в земле за много людей.
Mhm.
Mhm.
Да?
Jak w Chinach.
Да, если не бывает, что вы мыслите, эту воду пустили. Кто? Русские? Я в Фейсбуке читаю, по телевизору не увидишь ничего. Но в Фейсбук, в Фейсбуке многие пишут там, и можно почитать. Ну,
Ale różne rzeczy piszą na Facebooku.
ну, но только надо, ну, patrzeć, co, co trzeba.
<laughs> Mhm. Tak.
Bo są też tacy, co za pieniądze piszą.
Да, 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 да. Уже забыл, ну, запомняла уже.
No tak.
No to...
И не, и не wszystko умела.
Ale my się dogadaliśmy.
Но она, она.
My się dogadaliśmy.
Ну так я...
<laughs> Już teraz wszystko wiemy, o co chodzi z tymi wsiami. Te domki wszystkie takie piękne, bo piętnaście czy dwadzieścia lat temu łapę na tym położył no, architekt, konserwator zabytków. I nie można tutaj budować sobie domków, jakby się chciało, tylko tak jak nakazuje architekt. No i nawet nie mogą sobie okien zmienić na większe, bo te wszystkie domki mają takie malutkie, mało światła. Nikogo to nie obchodzi. Ma być tak, jak chcą.
No i część z tych domków jest po prostu postawiona na nowo, mimo tego, że są w starym stylu.
Tak, muszą tak wyglądać jak te stare. A tych starych też nie można rozebrać. Także też na, w wielu obejściach widać, że jest stary dom, ale że też jest obok gdzieś nowy. Pewnie już ma normalnie kanalizację, prąd pociągnięty, wszystko, wszystko co trzeba.
Może być. Co by nie mówić, radosne jest takie chodzenie po tych wioskach, bo to wygląda naprawdę jak z jakiegoś filmu scenografia. Bliżej temu do scenografii niż do takiego żyjącego miasteczka, wioski.
No tak, jak, jakby to był no, taki skansen właśnie. Tylko ludzie chodzą, koszą trawę, <laughs> żyją, mieszkają.
No i to, co mnie bardzo zdziwiło, że tu jest wszystko zadbane. Każde to obejście ma tą trawkę wykoszoną. Tak dbają o to wszystko. Ja się spodziewałem, że tutaj będzie Taka bonanza trochę. A to mnie zdziwiło, bo tak naprawdę bliżej im do Europy, nim, nim, bliżej im do, do Europy niż nam, jeżeli chodzi o to, jak wyglądają te wioski.
Ta pani jeszcze coś ciekawego powiedziała, bo ona jest tutaj przyjezdna, spędza tutaj lato i sporo jest ponoć takich osób. I ponoć sporo jest tu takich osób, które spędzają tu tylko lato, na zimę wyjeżdżają. Ale jak ona kupiła tutaj dom, to były tu krowy, były świnie, kury, a teraz już nie ma na tych wsiach. <laughs> Są trzy, trzy gospodarstwa, w jednym mają trzy kury, w drugim mają osiem kur, a w trzecim pięć kur.
A dom kupiła dwadzieścia lat temu.
Tak. Tak, i wtedy był jeszcze jeden telefon na wsi, a teraz wszyscy mają w kieszeni. Fajnie tak pogadać.
Zmienia się wszędzie.
A pani miała babcię Polkę, dlatego tam kilka słów znała po polsku.
Kilka po rosyjsku.
Tak.
Trochę pomigaliśmy i wszyscy się dogadali.
Właśnie, jak się człowiek chce dogadać, to się wszędzie dogada. Przyjechaliśmy nad rzekę Uła,
Uła, uła.
ale to nie dla niej tu przyjechaliśmy, chociaż zaraz poszukamy jej źródła. Ale za nami możecie zobaczyć wydmy.
I te wydmy stanowią o oryginalności Dzukijskiego Parku Narodowego,
Te lasy sosnowe, właśnie te torfowiska, w których byliśmy w rezerwacie, to wszystko wyrosło na, na takich piaskach.
co stanowiło nie lada problem dla okolicznych mieszkańców, bo tak naprawdę poza lasem mało co tutaj można hodować.
No tak, ziemie są nieurodzajne, ale za to y, z darów lasu mogą, mogli korzystać.
A pode mną naturalny pomnik przyrody, oko Uły, Uli,
Rzeki Uła.
oko rzeki Uła. Z tej to bym się chyba nie napił, bo ona już taka jest niezbyt fajna.
Przez ten piasek chyba takie wrażenie sprawia, brudnej.
W każdym bądź razie, co warte zaznaczenia, Litwini już w starożytności przykładali bardzo dużą uwagę do tych wód i legenda tutaj głosi, że miejscowi mieszkańcy w celu uzdrowienia przychodzili i pili wodę właśnie z tego źródła. Źródełko zaczyna się metr dwadzieścia pod nami, ale ze względu na piaski nie widać tej głębokości. Starożytne legendy dalej są tutaj praktykowane. Widzieliśmy niejedną osobę, która podchodzi do tego źródła i napełnia sobie butelkę wodą.
A ono sobie tak radośnie bulgocze. A żeby nie było, że Dzukijski Park Narodowy to tylko lasy i wioski, to jesteśmy w mieście Merecz. To najważniejsze miasto w tym rejonie. Kiedyś było to ulubione miejsce polowań królów polskich i wielkich książąt litewskich.
Właśnie w tym domu dwudziestego maja tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku zmarł król Polski i wielki książę litewski Władysław czwarty Waza. Zamku co prawda już nie ma, ale widoki na Niemen dalej są fajne. W okolicach Mereczu wybraliśmy się jeszcze do tajemniczego miejsca mocy. Zobaczcie sami, dokąd trafiliśmy. Miejsce mocy okazało się miejscem miłosierdzia Boga Ojca Wszechmogącego. My mamy chyba szczęście do tych miejsc mocy, no po prostu chyba nie ma miejsc mocy. Ale za to fajne jest to, co ta kopuła robi z dźwiękiem i jak się to tutaj odbiera. To dla samego tego wrażenia, co tutaj się dzieje z dźwiękiem, warto przyjść.
W miejscu mocy jeszcze nie byłeś.
Jeszcze nie byłem.
To for you wyszukałam.
Najpierw coś dla duszy, a teraz coś dla ciała. Anielska woda.
Pewnie każdy z nas ma inne zdanie na temat takich miejsc, no ale to już zostawiamy Wam do przemyślenia.
My sobie jeszcze chwilę posiedzimy, nazbieramy mocy, ale będziemy kończyć już ten odcinek i mamy nadzieję, że zebrana moc pomoże nam zobaczyć się z wami w kolejnym odcinku.
I mamy nadzieję, że przywitamy Was nad Morza Bałtyckiego, ale nie tego polskiego.
Tylko tego litewskiego.
Do zobaczenia.
Cześć.
dwanaście procent powierzchni Litwy to obszary chronione. Na Litwie jest pięć parków narodowych, trzydzieści regionalnych. Podejrzenie spamu. dwanaście procent powierzchni Litwy zajmują obszary chronione. W takim parku narodowym. To jeden z bagien, mokradeł. Kurwa. Są ostoją wielu gatunków.
Wybieramy się do rezerwatu chroniącego największe torf... Torfowisko. Tofiki tam są na torfowisku. Park w niczym nie przypomina parku rozrywki. Cały ten teren przypomina... Park w niczym nie przypomina parku rozrywki. Cały teren przypomina o raczej... Park w niczym nie przypomina parku rozrywki. Cały teren przypomina raczej o bolesnej przeszłości, cierpieniu, bólu i stracie. Park w niczym nie przypomina parku. Park w niczym nie przypomina parku. Park w niczym nie przypomina parku rozrywki. Cały ten teren przypomina raczej o bolesnej przeszłości, tęskności i stracie. Park w niczym nie przypomina parku. Ja pier... Nie widać tutaj nigdzie... Nie widać tutaj laurów wznoszonych na cześć sowieckich. Nie widać tu laurów wznoszonych na cześć sowieckich postaci. Ku... Pojedziemy nad Morze Bałtyckie. Nie nasze, te litwińskie. Litewskie. Ten no dźwięk to tu jest niesamowity.
Głupi ty jesteś.
Ale tutaj jest dźwięk. Aż się wzruszyłem.